Moim gościem w cyklu rozmowach jest dzisiaj mistrz świata z Montrealu, pan Janusz Kowalski. Witam, panie Januszu.
Witam serdecznie.
Nie ukrywam, że no to było jedno z moich marzeń, żeby z panem porozmawiać, bo to jest jedno gdzieś tam z pierwszych wspomnień, jak sobie wspominam, miałem 7 lat, kiedy sięgał pan po tytuł mistrza świata i wokół tego tytułu narosło mnóstwo legend, mnóstwo opowieści. Chciałbym wrócić do tego Montrealu, do tego 74 roku, do tej reprezentacji, w której startował pan z medalistami poprzednich mistrzostw z Barcelony, bo przecież z Ryszardem Szurkowskim, który rok wcześniej zdobył złoto, ze Stanisławem Szozdą, który rok wcześniej zdobył srebrny medal. Oni byli troszkę starsi od pana. Pan miał dopiero wtedy 22 lata, właściwie szukał tego swojego miejsca w reprezentacji, walczył o nie. No i nagle został pan mistrzem świata. Jak teraz pan wraca do tamtego dnia i do tamtego sezonu?
Właściwie dzielę to na takie dobre, właściwie dwa okresy. Jeden dobry, że się akurat narodziłem, kiedy było tak świetne kolarstwo w Polsce, że zaczęło się praktycznie rodzić to kolarstwo prawdziwe, bo już wyścig pokoju, impreza, którą była taka prestiżową imprezą w Polsce i ta impreza była wygrywana już przez Polaków, i etapy, i ogólnie, i tak dalej, ogólnej klasyfikacji. Natomiast jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, to do 73 roku Polska nie istniała. Akurat takie szczęście miałem, że w 73 roku jako debiutant wystartowałem na Mistrzostwach Świata, gdzie zwyciężył Rysiek Szurkowski, no i oczywiście drugi był Stasiek Szozda. Ja w ten czas zająłem 64. miejsce, ale właściwie wywiązałem się w 100%, tak jak trener Walkiewicz na odprawie postanowił, tak polska drużyna pojechała z kilometra na kilometr i oczywiście wygraliśmy Mistrzostwa Świata. Natomiast no, wiele było nieszczęść po drodze. Między innymi już właśnie na przełomie w 73 roku zginął świętej pamięci trener Łasek. Właściwie twórca polskiej wspaniałej drużyny. Zabrakło, mnie się wydaje, właśnie tego człowieka najbardziej, a przede wszystkim mówię o swojej skromnej tutaj osobie, Bo ja miałem rzeczywiście zaledwie 22 lata. Dopiero byłem drugi rok w kadrze i potrafiłem wygrać Mistrzostwa Świata. Byłem okrzykiwany w ten czas rzeczywiście jako wielki talent, który właściwie z Wielkopolski, a wspaniale jeździ po górach. Właściwie to wszystko robiłem. Wszechstronnym kolarzem byłem, bo i finiszować też potrafiłem. Po górach wspaniale jeździłem. Praktycznie w ten czas, w tych czasach upatrywano mnie jako właściwie najlepszego kolarza, który jeździ po górach. I w 1974 roku tak się stało, że po prostu te Mistrzostwa Świata przeze mnie zostały wygrane. W 1973 roku, w 1974 roku już dawaliśmy tylko i wyłącznie ta trójka znać o sobie, bo tylko my stawaliśmy na podium Mistrzostw Polski, ta trójka. Powielała się ciągle, czyli do tych klasycznych wyścigów byliśmy właściwie predyspozycje mieliśmy bardzo dobre i każdy jeden z nas potrafił wygrać. Jeżeli chodzi o no, taką bardzo niedobrą sprawę, albo może zabrakło szczęścia pozostałej, że tak powiem, części mojej kariery, to brak odpowiedniego szkoleniowca. Bardzo żałuję, że trener, który Henryk Łasek zginął, to była taka jedna legendarna postać. Drugi był właściwie Andrzej Trochanowski z Legii Warszawa. I trzecim właściwie był szef wyszkolenia Polskiego Związku Kolarskiego ówczesny, a potem trener kadry narodowej Wojciech Walkiewicz, gdzie właściwie to on mnie wychował i zrobił ze mnie mistrza świata. Szkoda, że zabrakło tych szkoleniowców. Szkoda, że tej pięknej drużyny ktoś nie potrafił okiełznać, nie potrafił pokierować, bo w ten czas, uważam, polskie kolarstwo by było jeszcze bardziej mocne, bardziej silne. Wynikiem tego było, że nie było szkoleniowca, to w latach, właściwie od lat już 70., 76 roku kolarstwo zaczęło upadać. Nie było właściwie kolarstwa. Dopiero uratował po 10 latach Leszek Piasecki, gdzie wygrał i Mistrzostwa Świata, i Wyścig Pokoju. Ale to też właściwie się rodziło dopiero, coś się zaczęło robić i tak dalej. A przede wszystkim było podyktowane to tym, że nie było młodego narybku do kolarstwa. Upatrywano tylko właściwie w nazwisku Szurkowski, Szozda, czy też Mytnik, czy Kowalski, a potem właściwie nie było nikogo. Tak się nigdy nie robi, zawsze trzeba po prostu tak kadrę prowadzić, młodzież prowadzić, żeby po prostu ten narybek mógł być i szukać nowych talentów. A takich trenerów niestety brakowało. I to była ta moja właściwie klęska,
Panie Januszu, ale
że ta kariera trwała tak krótko. Chociaż właściwie wygrałem wszystkie wyścigi etapowe w Polsce, wygrałem Tour de Pologne, byłem drugi w Tour de Pologne i Mistrzostwa Świata, właściwie wyścig dookoła Bułgarii, międzynarodowych imprez masę też było na wygrywanie. Ale to nie wszystko. Brakowało jeszcze więcej, jak każdy sportowiec.
tak, chociaż z drugiej strony, no ja sam pamiętam z tamtych lat, że to kolarstwo w Polsce wtedy, jeśli chodzi o LZS-y, jeśli chodzi o małe kluby, no przecież do Mistrzostw Polski wtedy były eliminacje strefowe. No jednak to kolarstwo wyglądało w Polsce zupełnie inaczej, ale nie potrafiono tych talentów wyłapać.
No zupełnie inaczej, to było coś zupełnie... Tak, tak. Jeżeli chodzi o kategorię młodzików, to ja pamiętam w województwie wielkopolskim, z którego się wywodzę, stawało na starcie 160 zawodników. I tak jak pan wspomniał, do Mistrzostw Polski, do juniorów, Mistrzostw Polski juniorów na przykład, były strefowe Mistrzostwa Polski, bo było po prostu za dużo zawodników. Na Mistrzostwach Polski seniorów oczywiście dopuszczano tylko też 160, 180 zawodników, bo więcej nie było można dopuścić po prostu. Także więcej było można, młodzieży więcej się wtedy zajmowało sportem, a tak jak pan wspomniał o LZS-ach, to rzeczywiście to była kuźnia talentów LZS-y. Jest to ciężka dyscyplina sportu i więcej z tych LZS-ów, czyli tych wiejskich klubów sportowych może, tej młodzieży garnęło się do tej dyscypliny więcej, aniżeli z miasta, czyli z dużej aglomeracji.
Panie Januszu, ale jeszcze troszkę podrążę, jeszcze wrócę do tego 74 roku, bo tak jak powiedziałem, narosło mnóstwo mitów. Ja sam czytałem czy to wywiady, czy to artykuły, gdzie dziennikarze, którzy próbowali jakby opowiedzieć historię tamtego sezonu, tamtej reprezentacji. Czy rzeczywiście to była reprezentacja skonfliktowana? Czy rzeczywiście było tak, że ten wyścig w Montrealu jeszcze też niektórym napsuł krwi, że niektórzy byli niezadowoleni z wyników tego wyścigu? Czy ten słynny pana okrzyk, o którym się pisało, co ja zrobiłem, czy to było prawdą, czy to już są mity, które narosły wokół tego?
Więc no tak się przyzwyczajono w ten czas, że Szurkowski właściwie miał wygrywać wszystko, co absolutnie błędem było. Absolutnym błędem, a potem to się mściło, tak jak wspomniałem wcześniej, że nie było zawodników.
Szurkowski oczywiście to była jakaś tam klasa zawodnika dobra, na pewno tak, ale też Szurkowski miał swoje słabe strony. Szurkowski przecież po górach nie jeździł. A imprezy, które właściwie typu Tour de France czy Giro Italia idą wszystko po górach. I też trzeba zobaczyć i trzeba szukać kogoś, który po górach potrafi jeździć. Trzeba było umiejętnie podzielić rolę w tej naszej kadrze narodowej. Natomiast jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, rzeczywiście mam też ogromny żal do tego, że tak się stało, jak się stało. Bo Mistrzostwa Świata właściwie pojechałem na Montrealu w 200% wykonałem. Ja miałem tylko rolę do 50 kilometra, żeby nikt, a właściwie w ten czas głównie Rosjanie, Niemcy, Czesi nie odjechali bez Polaków. I tak było. A ja uciekałem od startu właściwie do mety. Przez 170 kilometrów byłem w ucieczce i jeszcze potrafiłem wygrać. To nie jest tak, że ktoś przywiózł mnie na metę, tylko ja musiałem dojechać i jeszcze musiałem wygrać po prostu. I widocznie taka była sytuacja, jaka była. W końcówce to nie ma co ukrywać, absolutnie źle rozegrał Szurkowski razem z Szozdą. A przede wszystkim niestety Szozda był troszeczkę w tym przypadku mógł być rozczarowany z uwagi na to, że była umowa taka, że rok wcześniej Szozda pomógł Szurkowskiemu, a w 1974 roku było jasne powiedziane, że po prostu Szurkowski pomoże Szozdzie. A w końcówce po prostu obydwoje się nie dogadali, czyli inaczej Szurkowski z Szozdą się nie dogadał. I poszedł na parę kilometrów do mety, prawdopodobnie powstał konflikt, że jednego i drugiego siły właściwie opuściły. Co się wcale nie dziwi, a przede wszystkim Szozdę opuściły, bo Szozda był typowo nastawiony na to, że Szurkowski mu w końcówce pomoże. Ale to już jest historia i mnie się wydaje, że nie ma co tak emocjonalnie podchodzić do tej sprawy, tylko wyciągnąć wnioski na ewentualnie przyszłość. Dzisiaj inaczej, dzisiaj już to kolarstwo się inaczej rozgrywa i na pewno nie tak jak w ten czas było. W ten czas była kadra narodowa i kadra narodowa musiała jakoś w sposób tam plany swoje realizować. Natomiast dzisiaj są drużyny zawodowe, każdy zna swoją rolę w drużynie i rozgrywa się zupełnie inaczej te wyścigi, aniżeli w ten czas lat temu 10.
Tak, no ale też trzeba pamiętać o tym, że w tamtych czasach, no jednak w Polsce zwycięstwo w wyścigu pokoju było tym największym sukcesem, jaki można było odnieść. No, kolarz, który wygrywał wyścig pokoju, pamiętamy, jakie to były czasy, ta walka z Ruskimi, z Niemcami, z Czechami, no ich trzeba było pokonać. To politycznie to był wyścig pokoju, ale tak naprawdę to przecież była wieczna wojna. Trzeba pamiętać o tym, że w tamtych czasach Ryszard Szurkowski był już trzykrotnym zwycięzcą wyścigu pokoju, czyli był absolutną ikoną w Polsce. No, był sportowcem roku, był noszony na rękach.
No i miał prawo czuć się takim naturalnym liderem, że właściwie to on tutaj rozdaje karty, to on tutaj rządzi. W 74 roku Stanisław Szozda wygrał wyścig pokoju. No i wracamy do tego, że właśnie pan tutaj był najmłodszy, czyli właściwie pan tutaj niby miał walczyć o to swoje miejsce, a z drugiej strony pan tych bardziej doświadczonych kolegów po prostu na tych mistrzostwach w Montrealu ograł.
Więc no, nic dziwnego. Po latach Szurkowski w jednych z książek, między innymi czy wywiadów, wspomniał, że on inaczej by też nie zrobił. W ten czas każdy był właściwie tak głodny zwycięstwa i tacy sportowcy, czy to będzie klasy zawodnicy jak Szurkowski, czy Szozda, czy ja, czy Nowicki w tych czasach, to każdy był właściwie takim zawodnikiem, że potrafił wygrać taką imprezę. Przy oczywiście pomocy potem jeszcze drużyny, bo drużyna na tym niestety musi też uczestniczyć w tym i pomagać. No tak się stało, że Mistrzostwa Świata właściwie wygrałem sam. Mnie nikt nie pomagał, tylko właściwie wygrałem sam. To tym bardziej dla mnie większa satysfakcja, aniżeli po prostu to, że gdzieś tam się kogoś rozprowadza, wygrywa i tak dalej. No, przynajmniej po takiej imprezie, czy powinna być podjęta, powinny być podjęta odpowiednie kroki, żeby tych dobrych zawodników mając, potrafić tak podzielić imprezy, żeby jeden czy drugi mógł wygrywać, a nie na zasadzie takiej, że właściwie dla jednego cała drużyna jedzie cały rok, a ten ktoś nie potrafi się zrekompensować kryterium ulicznym gdzieś tam w rodzinnym mieście. To też właśnie było takim konfliktem, ale to mają sportowcy we krwi, że niestety każdy chce zwyciężać. Ale też musi ktoś myśleć trzeźwo i musi tym kierować. A przy tym powinna być ta kadra właściwie trenerska, kierownicza.
A krzyknął pan, co ja zrobiłem, czy to jest już legenda?
To jest legenda chyba, to jest legenda, to taka po prostu ktoś tam coś sobie, być może, że była taka sytuacja, bo my właściwie byliśmy podporządkowani zawsze drużynie, akurat ten finisz był tak niefortunnym finiszem, że trudno było, nie wiem, po hamulcach grać, żeby nie wygrać, albo coś takiego. To był finisz zupełnie inny. Zresztą, jeżeli ktoś się orientuje, to na Mistrzostwach Świata ostatnia prosta, to mowy nie ma o jakimkolwiek skręcie w lewo, w prawo, czy zajechaniu, czy coś takiego, czy zwolnieniu i tak dalej, kogoś przy blokowaniu. Nie, każdy musi finiszować w linii prostej, bo będzie zdyskwalifikowany.
Czy patrząc dziś na tę koszulkę, która wisi tam, widzę na ścianie, ta koszulka tęczowa z Montrealu, czuje pan dumę, czy to jest cały czas tak, że czuje się satysfakcję z tego, że w tym 74. to ja byłem najlepszy na świecie?
Myślę, że ta satysfakcja coraz większa jest, kiedy człowiek właśnie starszy i dojrzały jest, to ją jeszcze bardziej szanuje, aniżeli w 74 roku.
Panie Januszu, wsiada pan na rower ciągle?
Oczywiście siadam, jeżeli po prostu tylko mam czas, a właściwie w weekendy to potrafię sobie wejść na rowerek. Dużo nie jadę, ale po prostu te 40, 50 km, 60 sobie przyjadę w sobotę, w niedzielę.
No, 53, ale nie bierze pan udziału w żadnych zawodach amatorskich.
W żadnych imprezach nie, nie, nie.
Nie.
Ja już jestem wyścigany. To, co przejechałem, to mi wystarczy.
<laughs> Bo po zakończeniu kariery zajął pan się po prostu biznesem.
Tak, prowadzę zakład produkcyjny od właściwie 80 roku, czyli już 40 lat, w zakresie obróbki metalu. Robię od 94 roku, jako pierwszy w Polsce uruchomiłem produkcję obręczy i kół rowerowych.
A, czyli to są obręcze i koła.
I do dnia dzisiejszego to robię. Oczywiście w większym zakresie obróbka, bo również zupełnie skrajny temat, a mianowicie też akcesoria do sejfów i bankomatów.
Śledzi pan to, co się dzieje w zawodowym kolarstwie? Ogląda pan wyścigi?
Tak, oczywiście tak. Oczywiście tak. Nawet dzisiaj oglądałem Tour de France, oglądam Froome jest liderem, także po prostu trzymamy za niego kciuki. Kwiatkowski w drużynie jest, po prostu jego bardzo dobrze się znakomicie spisuje. Zobaczymy, co będzie dalej. Prawdopodobnie w tym roku bardzo, bardzo trudny Tour de France, dużo gór.
A tak nawiązując jeszcze do tego, do pana roli, do tej budowy drużyny, budowy reprezentacji, kiedy teraz pan patrzy na przykład na Michała Kwiatkowskiego, no bo wielu kibiców nie do końca rozumie, na czym to polega. Dlaczego taki mistrz jest pomocnikiem dla innego kolarza. Pan patrzy na to pewnie w zupełnie inny sposób.
W kolarstwie zawodowym, no niestety to jest praktycznie, może nie ich zawód, ale wykonują to praktycznie rzecz biorąc za pieniądze. Mają i kilometrowe jakieś tam zapłacone, mają startowe, mają jakieś tam kontrakty podpisane i tak dalej i za tym stoi pieniądz. Jeżeli ktoś typu Kwiatkowski, były mistrz świata, podpisuje się pod taką po prostu klauzulą, że Froome'owi będzie pomagał, jest sprawa załatwiona i on tylko to robi. Widocznie mu to odpowiada, widocznie na tym zarabia, ma satysfakcję z tego, co robi, nie widzę żadnej sprawy.
Panie Januszu, bardzo serdecznie panu dziękuję, bo tak jak mówię, marzyłem o tym, żeby z panem któregoś dnia właśnie o tym porozmawiać, żeby do tego Montrealu na chwilę wrócić, no bo to były piękne chwile, piękne chwile teraz przy okazji stulecia polskiego kolarstwa wspominamy polskich mistrzów świata na szosie, no i za każdym razem to pana nazwisko i ten Montreal jest przypominany, choć jak powiedziałem, narosło mnóstwo legend, być może niektóre dzisiaj obaliliśmy, ale bardzo się cieszę, że usłyszeliśmy, jak to wyglądało z pana perspektywy.
Bardzo, bardzo dziękuję za miłą rozmowę.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie. Kłaniam się, do zobaczenia.